Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj niedziela, także pewnie macie wolne. Dajcie znać w komentarzach. No i będę prosił jak zwykle o lajki, subki i właśnie komentarze. Dzisiejsze nasze spotkanie jak zwykle zaczniemy od piosenki. Na dzisiaj mam artysta Piotr Rubik w piosence Psalm z Krakowa. Bardzo fajna piosenka. Bardzo lubię tego artystę, no bo jest bardzo uzdolnionym kompozytorem i dyrygentem, także bardzo, bardzo lubię jego piosenki. A jak zwykle będę Was zapraszał też do mojego sklepu internetowego. Link będzie w opisie filmu. No i wiecie, że tam są bardzo fajne produkty firmy Do Life. Zamówcie sobie i zobaczcie sami, że są super. Także tyle. Bardzo Wam jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za wszelkie przejawy Waszej aktywności. Aha, i jutro będę miał drugą zmianę w sklepie Dino, także osoby z Wrocławia i okolic zapraszam na zakupy do sklepu Dino na ulicę Suwalską. Ja tam będę od 14 do 21 będę siedział na kasie, także zapraszam na zakupy. Jak mnie ktoś rozpozna i pozdrowi, to będzie mi bardzo, bardzo miło. Także zapraszam na zakupy do sklepu. No i na dzisiaj to będzie wszystko, nie będę przedłużał, także jeszcze raz dziękuję za to, że jesteście, że oglądacie moje filmiki. I zapraszam do sklepu i do obejrzenia dzisiejszej piosenki. Dzięki za spotkanie. Pa, pa!